Kochani, witam bardzo serdecznie na dzisiejszym otwarciu muzeum, niezwykłego muzeum, Muzeum e, Muellera. Witam Państwa dzisiaj w imieniu Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Lubawce, ponieważ to Zespół Szkolno-Przedszkolny w Lubawce, a personalizując pan Krzysztof Jawor e, przyczynił się do tego, że to muzeum powstało. Pan Krzysztof Jawor był pomysłodawcą i organizatorem e, tego przedsięwzięcia, które było realizowane w ramach projektu e, edukacyjno-społecznego To działamy.
I w wyniku działań, które trwały ponad rok, w które zaangażowali się nauczyciele, ale przede wszystkim dzieci, ponieważ to, co widzimy tutaj, to jest wytwór pracy dzieci, piękne malowidła, piękne rysunki, arcydzieła bym powiedziała. To są prace ze, dzieci z zespołu szkolno-przedszkolnego w Lubawce. Patrzę na Wiktorię, bo Wiktoria jest już absolwentką, ale ona również do tego muzeum się przyczyniła. Szczegóły może opowie, jak to wszystko przebiegało pan Krzysztof Jawor, bo jak mówiłam, był koordynatorem i pomysłodawcą, więc poproszę pana Jawora, żeby kilka słów na ten temat powiedział, a ja bardzo dziękuję panu Krzysztofowi, ale przede wszystkim dziękuję również naszym utalentowanym dzieciom, ich rodzicom, ponieważ ten projekt pochłaniał również czas nie tylko w szkole, ale również po południu. Wielkie, wielkie zaangażowanie dzieci, jak i również rodziców, których też tutaj dzisiaj widzimy. Witamy i gratulujemy. Dziękuję bardzo, oddaję głos panu Krzysztofowi.
Kochani, a ja bym chciał już tutaj zaprosić do siebie artystki, bo to artystki przez duże A. Zapraszam Wiktorię. Dwie Wiktorie w sumie są.
Witam serdecznie również władze samorządowe, witam, witam pana burmistrza Sławomira Antoniewskiego, witam panią pełnomocnik do spraw młodzieży, panią Iwonę Krawczyk i oczywiście witam również telewizję regionalnej nie tylko. Dziękuję bardzo.
Ja proszę jeszcze, Julia Szawioła. Julki chyba nie ma, a może jest, a nie widziałem. Wiktoria, dziękuję pięknie. Laura Maik. Zobaczcie, jaki przedział wiekowy. Dziewczęta jak robiły te prace, to już niemal niektóre prawie rok czasu temu, tak to długo trwały. Prace były gotowe, natomiast to, co się działo tutaj wokół, ale za chwilę o tym powiem. Vanessa Mrówka, Milena Słowik, Oliwia Szarek. Kochani, to są te najważniejsze osoby, gdy o, nie byłoby tej galerii, gdyby nie one. Yy, powiem wam szczerze, że pierwotnie miały być murale, czyli miało być to tworzone bezpośrednio na murze. Niestety yy, okazało się to niemożliwe ze względu na to, że to są bardzo wierne kopie Malarstwa Otto Muellera. Dlatego tutaj, dlatego w Lubawce, bo malarz urodził się w Lubawce. Mając dziewięć lat wyjechał z Lubawki wraz z rodziną, później był bardzo ważną osobą w, we Wrocławiu, malował i tworzył w takiej grupie The Brücke Most. Dzisiaj możemy oglądać jego pracę z różnego okresu. I z okresu tak zwanego cygańskiego, i tutaj bardziej, gdzie są takie, można by powiedzieć, <laughs> może źle ujmę, ale leśny, gdzie po, po dużo jego prac powstało. Ale tak jak powiedziałem, bez tych artystek naszych, bo tu można powiedzieć śmiało, nie powstałaby ta galeria, nie powstałoby to muzeum. Bardzo wam, dziewczyny, dziękuję. Cieszę się, że mogłem obserwować co niektórych prace dosłownie, jak powstawały. Tam, jak będziecie mieli czas, to sobie zobaczcie, jak prace od początku powstawały. Część prac była tworzona w domu, ale dwie dziewczęta robiły u nas w szkole. Myślę, że jeszcze, bo jak widzicie, tutaj jest coś dużo do zagospodarowania, myślę, że jeszcze będę mógł liczyć na waszą pomoc kiedyś w kolejnych pracach. Może któraś chce zabrać głos? A podoba się? <laughs> Słuchajcie, to jest pierwsza część, w której podziękowania są bardzo ważne dla dziewcząt, ale nie odbyłoby się też wokół tego wszystkiego według tej pomocy, których mi tutaj udzieliło dużo osób. Można powiedzieć, że jakby policzyć z takimi drobnymi pracami, że ktoś coś przewiózł albo ktoś użyczył prądu, to może byłoby nawet ze sto osób. Natomiast jeszcze bym chciał bardzo podziękować panu Łukaszowi Fryzowiczowi, który tu spędził masę czasu. Chodź, Łukasz, chodź, chodź. Wiem, że nie wszyscy mogli być dzisiaj. My praktycznie do tej robiliśmy tutaj do końca, do samego końca, ale jeszcze bym chciał podziękować. Ja te dyplomy dostarczę, ale przeczytam, bo, bo, bo naprawdę tu była duża pomoc panu Zdzichowi Kuniejowi. Będziesz mi trzymała? Panu Ryszardowi Wilczyńskiemu, panu Tomaszo, Tomaszowi Gromali, Stanisławowi Winterowi, panu Jackowi Magierze, Marcinowi Królowi, Mojej klasie ósmej B. Dajcie głos! Ósma B. Polecam do malowania ścian, jakby ktoś miał jakieś prace remontowe, są świetni. Spędziliśmy tu dwa dni, są naprawdę świetni. Dyplom przekażę na lekcji wychowawczej. Chciałbym też podziękować Świetlicy Wsparcia Dziennego. Tutaj spędziliśmy dużo czasu popołudniami. I jeszcze naszej jednej artystce, której dzisiaj tutaj nie ma, Julii Szawiole, której obraz tam wisi. Także mam nadzieję, dużo więcej osób pomagało, tak jak mówię, drobniejsze prace, dużo więcej osób pomagało. Ja mam nadzieję, że to miejsce będzie takim miejscem kulturalnym. Jeszcze jedna taka in- informacja. Tu dzisiaj stoi ławeczka, która swoje miejsce będzie miała w podcieniach w rynku. Dzisiaj jest tylko tutaj pokazana, będzie można sobie później usiąść, zrobić zdjęcie, ale ostatecznie jej miejsce będzie miało na rynku pod dziewiątką. Chciałbym, żeby był taki szlak właśnie Otto Muellera, żeby się zaczynał na rynku, tutaj żeby można było przejść. Być może rozbudujemy go jeszcze kiedyś w czasie. Dowiedziałem, dowiedziałem się ostatnio, udało mi się zdobyć informację z Archiwum Państwowego, taka ciekawostka, że Otto Mueller urodził się, dosłownie urodził się w budynku naszej stacji. Także no niestety nie możemy tam nic robić na razie, bo to nie jest nasza własność, nawet tablicy nie możemy powiesić, ale kiedyś może z czasem to się uda. Z mojej strony to chyba wszystko. I jeszcze raz serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy się przyczynili do jakiejkolwiek pomocy, bo mówię, czasami ktoś coś przewiózł, czasami ktoś coś obsługiwał, czasami ktoś użyczył prądu. Wszystko było tak, jak, czyli społecznie. Ale tutaj jeszcze właśnie bym zapomniał, a nie odbyłoby się bez tego projektu grantowego. Projekt grantowy napisaliśmy w październiku. Napisaliśmy, na, składał się z dwóch części. Pierwsza część to była dziesięciu sławnych Lubawczan, których mam nadzieję, że będziemy za jakiś czas mogli obserwować przy innych projektach. Po tej części napisaliśmy właśnie na temat Muzeum Otto Muellera. To jest taki program edukacyjno-społeczny. To działamy, druga edycja. I on jest pod egidą UNICEF Polska i Fundacji Santander. Dostaliśmy grant w wysokości piętnastu tysięcy. To był najlepszy program w Polsce, jedyny w takiej kwocie. I tylko był, pieniążki tylko starczały na to, żeby można było materiały zakupić, tą ławeczkę. Reszta prac była robiona społecznie. No i dzisiaj tego oglądamy efekt.
Pracowałyśmy głównie po lekcjach. E, Musiałyśmy pogodzić szkołę z e, właśnie stworzeniem, e, dlatego to wszystko wydłużyło się w czasie. E, Parę miesięcy dobrej pracy było, e, też zahaczyło o wakacje, ale ostatecznie udało się ukończyć. Należała inna praca y, artysty y, i pracowałyśmy same osobno w swoim czasie, w swoim zakresie.
Gdzie miałem swoje dwa typy, zaproponowałem, ale dziewczęta ogólnie y, później już wybierały swoje też, które chcą, spośród wielu. Plan jest taki, żeby ona była w rynku, po, w kamienicy pod dziewiątką. No, są już pozwolenia odpowiednie na to, natomiast ja chciałem, żeby dzisiaj tutaj się pojawiła w miejscu, gdzie jest muzeum. I chciałbym, żeby szlak ruszał po prostu z rynku tutaj w tą stronę. Po roku dzisiaj możemy oglądać finał. Mam nadzieję, że jak najdłużej będziemy mogli oglądać, ale też jeszcze... Y, Nasze muzeum się będzie rozrastało, mamy, y, mamy tutaj ściany do zagospodarowania, niestety fundusze się skończyły. Na to, co żeśmy zaplanowali sobie, starczyło, natomiast jak uda nam się pozyskać dalsze fundusze, to jeszcze tu zagospodarujemy.
Muzeum Otto Muellera, jak pan widzi w plenerze, fantastyczna inicjatywa tutaj naszego radnego Krzysia Jawora. Cieszymy się z dwóch względów. Po pierwsze, były mieszkaniec Lubawki, tak, pokazujemy jego dzieła, a po drugie rewitalizujemy taki zaułek, zgodzi się pan ze mną, nieco zapomniany, tak? I to jest pierwszy krok do tego, żeby tutaj cywilizacja i być może kostka brukowa bądź jakiś inny materiał, który wypełni, no niestety to błoto, które na razie dzisiaj jest wokół, ale to jest pierwszy krok do fajnego zagospodarowania Lubawki.
Podoba się wam? Super. O, szybkości. Dziękujemy pięknie za to. Ale będę miał energię. Podobają wam się prace? Da się wlec? No. Nie, to właśnie nie.